E, chciałbym zwrócić uwagę na taką jedną rzecz, że odnośnie mocy i odnośnie... Jesteśmy chrześcijanami, tak? Wiemy o tym, że jesteśmy chrześcijanami. Chrześcijaństwo polega na tym, że każdy z nas indywidualnie oddał życie Jezusowi Chrystusowi, tak? I pomijając teraz aspekt usprawiedliwienia, bo o nim nie chcę teraz mówić, chociaż jest on najważniejszy, że nie mamy winy. Pomijając ten aspekt, większość ludzi przyszło dla Bo- do Boga z perspektywy takiej w ogóle, można powiedzieć, egocentrycznej, tak? Bo mieliśmy jakieś w ogóle braki, mieliśmy. I Jezus mówi nam coś takiego, że ktokolwiek do mnie przyjdzie, tego nie odrzucę precz, tak? I w ogóle z, z wnętrza tego osoby popłyną wody rzeki żywej. Tak? Ska- Słab wody rzeki. Rzeki.
Rzeki, wody, wody, rzeki.
Ja, ja, ja będę, ja będę potrzebował, wiecie, co ja sobie kiedyś zrobię? Taki słuchawkę tu i, i ten, mój speaker,
Tak. Tadziu.
Taki
tak, tak, tak.
Ta, Tadziu ci podpowie. Tadziu wie.
Ale ja już to, ja już to wiele razy robiłem, nie?
No.
Że mm, w ten fragment, gdzie on tam, Tadziu, tu, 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 tu.
Tak, tak. Tak. A halo studio, halo studio.
Halo, studio. E, wie, wie, wiecie, no, Tadziu, Tadziu, Duch, Duchu Święty, wiecie.
No, halo studio. No, a tu mówisz. No.
Tadziu, Duch Święty, no widać, że, widać, że chodzi, nie?
Tu baza, tu baza.
Z Duchem Świętym.
No. Tu baza.
I to z naszego wnętrza mają wypłynąć rzeki, rzeki, rzeki wody żywej. I teraz tak, kiedy my przychodzimy do Jezusa, to my ostatecznie musimy Go traktować jako źródło. My nie mamy innego wyjścia. My nie mamy innego wyjścia, że źródłem i tak jakby fundamentem wszystkiego, co my robimy na co dzień, wszystkiego, kim my jesteśmy, ten Jezus jest tym źródłem. I teraz, <clears throat> no dobra, ktoś powie, ale co to znaczy, że Jezus jest źródłem, nie? To znaczy tyle, że my w każdej sytuacji naszego życia utożsamiamy się z tym, co ten Jezus zrobił. I teraz nie chodzi nawet o to spektrum takie, że czytasz Biblię i ty wiesz tak jakby, co tam w tej Biblii jest zapisane, ale ty wiesz, co z tej perspektywy Jezus dla ciebie zrobił. Bo ty nie patrzysz na Boga jako na szerokiego Boga, bo nie możesz patrzeć ty na Boga z perspektywy Biblii w każdym aspekcie. Dlaczego nie możesz patrzeć? Bo wszystko musi filtrować przez krzyż. Wszystko dla... Bóg jest do ciebie dostępny tylko w jednej opcji. Tylko w Jezusie. Czyli poprzez dokonane dzieło krzyża i zmartwychwstanie. Nie mamy innego wyjścia. Bo jeżeli będziesz patrzeć na Boga z perspektywy tylko Starego Testamentu i tylko tego, co się tam wyda- wyda- wydarzało, nie? No to nie, nie pójdziesz do przodu z tego względu, że ciągle się będziesz obawiał jakiejś winy, znaczy jakiejś kary w stosunku z winą, którą zrobisz. Ale my nie jesteśmy w tym miejscu i my nie możemy być w tym miejscu, że, musimy, że możemy ciągle o, obawiać się konsekwencji naszego grzechu.
Bo zostaliśmy usprawiedliwieni. Zatem jeżeli my jesteśmy skupieni na czym właśnie? Teraz na źródle Jezusie, to my musimy odstąpić od wszelkiej, siema, od wszelkiej moralności, która, od wszelkiej moralności i wszelkich prawideł, jakie są w ogóle, nie wiem, w państwie, choćby nawet polskim, w którym my żyjemy. Bo jeżeli teraz te prawidła będą definiować nas, to zacznie się mieszanie w błocie. Czy my mamy funkcjonować w nich? Mamy w nich funkcjonować, ale one nas nie definiują. To, o czym też żeśmy wczoraj mówili yy, na tych spotkaniach z, z Kingą, yy, to, to ja bym chciał to też teraz trochę szerzej pokazać, że nas nie mogą definiować nasze uczynki. To fajnie, z perspektywy Biblii to fajnie brzmi, nie? Ale ciebie i twoje codzienność nie definiuje to, co ty zrobisz. Ty nie jesteś tym, co ty robisz. Ty jesteś tym, kim cię Bóg jako, jako nowe stworzenie powołał do życia. Ty jesteś tym, kim cię Bóg zrodził. Jesteś zrodzony z ciała czy z ducha? Jesteś zrodzony z ducha, tak? Z ducha jesteśmy zrodzeni. Więc co się zrodziło z ducha, duchem jest, tak? W ogóle Genesis, nie? Zostałem stworzony na wzór i podobieństwo Boga, tak? Kilka linijek wcześniej, a Bóg był duchem. Czy tam, a duch Boży, tak? Rozumiecie? O tym żeśmy już mówili tam, na tych wcześniejszych kartkach, na, nie wiem, wcześniejszej niedzielę, ale my jesteśmy duchem. To już wiemy o tym, że jesteśmy duchem, który chodzi w ciele, w, ma duszę, ma duszę, czyli emocje, myśli różnego z tymi rzeczami związane i chodzi w ciele. Więc ty, twoje jestestwo jest w duchu. Ty jesteś w duchu. I teraz ważną rzeczą też jest, zanim przejdziemy dalej, w sumie to o czym też z Grzesiem sobie ostatnio rozmawiałem, jest to, że kupa ludzi myśli, że jeżeli jest duch, dusza, ciało, że są podzieleni na trzy części, nie? Tak naprawdę nie jesteśmy podzieleni na trzy części, bo nie możemy dawać na równi tych rzeczy. Człowiek myśli, to bardziej panuje nade mną ciało, czy bardziej panuje nade mną duch? A może dusza bardziej nade mną panuje? To jest trochę jakbyś powiedział, czy ty, Włodek, czy bardziej nad tobą panują twoje ubrania, czy bardziej twoje buty nad tobą panują? Rozumiecie, o co chodzi? Jeżeli człowiek tak podchodzi do życia, to faktycznie nadaje im wartość tym rzeczom. No jak mogą buty nad tobą panować? Bywa tak czasami, nie? Nie wiem, czy u kobiet tak bywa.
Jak mają za duże obcasy, to czasami nad nimi panują i robią kopytki.
Właśnie chciałem powiedzieć, nie? Albo czasami jest tak, że na przykład te buty są zbyt piękne, nie? I na przykład poszłabym, ale ich nie ubiorę, no bo się zniszczą, nie? Albo nie mam butów, to też panują i nigdzie nie idę. <laughs> Ale dobra, tak sobie, sorry, wycieczkę sobie porobiłem. <laughs> Ale to, to, to miało być śmieszne.
Jak nie było, to przepraszam. Ale, czas, ale rozumiecie, nasze ciucha, ciuchy i ubrania nad nami nie mogą panować. Dusza to jest coś, co żeśmy dostali, jak bardziej bym to powiedział, dusza to jest swego rodzaju narzędzie nasze. Bo to my, jejku, i do czego jest porównywana dusza w piśmie? Do gleby, tak? Ona nie jest do człowieka porównywana. Dusza jest porównywana do gleby, tak? Czyli to jest coś, co trzeba orać, zarządzać tym. Nie mówię teraz, o, ciężka robota orać, ale chodzi o to, żeby sobie ją uprawiać. To to już pokazuje, że dusza to nie jestem ja, tylko to jest coś do ustawiania, żeby ten duch miał swobodę do tego, żeby wypłynąć przez tą duszę i się wyrażać przez tą duszę. A później już te ciało, nie? No ale wiecie, naprawdę trzeba być yy, człowiekiem mocno zależnym od na przykład jakichś używek, które mają bezpośredni wpływ, nie wiem, na ciało, nie? Żeby te ciało panowało nad tobą. No bo normalny, jak powiem, normalny szarak, nie? Adam Kowalski, nie? To on nie jest uzależniony od ciała. Na, często chrześcijanie, no ale wiecie, jest, no jesteśmy kościołem, no i do kościoła często przychodzą kupa siku.
Ku, ku posiku jedynie.
No na przykład u dzieci to jest bardziej, nie? Ale jesteśmy kościołem i do kościoła też przychodzą ludzie, którzy faktycznie są uzależnieni od różnych rzeczy. No i nie, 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 nie chodzi o to, żeby to bagatelizować, ale ludzie, którzy są, których ciągnie ciało, oni siebie utożsamiają z ciałem. Rozumiecie, o co chodzi? Na przykład poczujesz głód, nie? I ty musisz już teraz zjeść. Już teraz. Zaczynasz czuć głód, już teraz muszę zjeść i nie wiem, i lecisz na łeb, na szyję wszystkich dookoła, że tak powiem, wiecie, agresor się czasami włącza ludziom, nie? Wszystkich dookoła, fuch, morze się rozstąpiło, nie? Fuch, jest jedzenie, szybko byleby zjeść. Miałam inne plany, z kimś w ogóle się inaczej umówiłem, nie? Ale ja muszę teraz już zjeść. Umawiasz się z kimś, nie? Na godzinę siedemnastą, nie? Ojejku, ale ja nie zjadłem jeszcze. O, teraz mi przyszło na myśl. Idziesz na dziesiątą na, na spotkanie wspólnoty, nie? Ojejku, a głodny jestem. Nie no, jak nie zjem, to nie pójdę. Bo się przewrócę. Rozumiecie? To jest człowiek cielesny, nie? Miał inne założenia, ale nie zjadł, no to wiecie. Nie chodzi mi teraz, czy człowiek je, czy nie je, czy to jest dobry człowiek, czy niedobry, ale pytam o źródło. Pytam, z czego wynika siła. Bo jeżeli, tutaj opisałem ciało, nie? Ale teraz jeżeli dusza ma stanowić o naszej tożsamości, a to dlatego, dlaczego dzisiaj o tym mówię, to my często szukamy różnej wiedzy różnego rodzaju. Już może nie powiem horoskopów jako tako, nie? Już nie powiem o horoskopie, ale na przykład, jak żeśmy też właśnie przerabiali na, na, na tych warsztatach, ale na przykład rysy osobo, osobowościowe.
Yy, psychologiczne zagadnienia, dojście do jakichś, w ogóle psychologia w chrześcijaństwie to jest coś, co jeżeli zaczyna zakrawać o twoją tożsamość, to jest to cholerny błąd. Bo na przykład, do czego żeśmy doszli też, masz test, może, nie wiem, dobra, nie znam się na tym aż tak dobrze, ale jest test Gallupa albo jakiś taki. On mówi, ty jesteś taki, taki, taki i taki, nie? I co to opisuje, że ty taki jesteś? Większość ludzi bierze do siebie, no, czyli ja taki jestem. Czyli taka jest moja osobowość. Taka jest moja tożsamość, nie? Ale to jest nieprawda, że taki jesteś. Tak jakby prost, prostym tokiem myślowym jest to, że każdy z nas dostał na przykład czterdzieści pytań w teście do rozwiązania. Ktoś sto ma w teście, ktoś ma sto dwadzieścia, nie? I każdy odpowiada na te pytania zgodnie z czym? Tak naprawdę zgodnie z uwarunkowaniami duszy. Czyli z tym, co on zrobił na ten moment. Czego dowodem też jest to, że niektórzy ludzie robią ten sam test co jakiś czas i wybierają inne pytania. No to co, wtedy byłeś inny, a teraz jesteś inny? Nie. Każdy robi wedle tego, jak ma teraz ułożoną duszę, robi te testy. Więc on robi te testy wedle ułożenia duszy, to znaczy wedle doświadczenia swojego, środowiska, rodziców, ich demonów, środowiska i demonów, w których się jakiś został tak jakby stworzony przez środowisko. On robi ten test, jemu teraz jest podręcznik taki, otwiera ten podręcznik, ty jesteś X, Y, Z, ułożenie duszy, więc ty jesteś taki, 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 nie? I teraz jest tak. I teraz jesteś odważny na przykład, nie? Znaczy odwaga to jest twoja tożsamość. Odwaga nie jest twoja tożsamość, bo odwaga to jest działanie przeciwko lęku, tak? Czyli się to opiera o działanie. Czyli o to, co zrobiłeś. Jak na przykład czegoś nie zrobisz, to nie jesteś odważny. A twoja tożsamość jest w Chrystusie, czyli w czymś stabilnym. Jeżeli my będziemy opierać nasze życie o nasze dokonania, to wyjdziemy z mocy. Ja dążę do tego, bo celem mojego nauczania, teraz do tego, co mówię, poselstwa, jest to, jak chodzić w mocy w życiu. W mocy, czyli w możliwościach do działania. Bo jeżeli ty na przykład uznasz, że jesteś odważny, tak? I ty na przykład jesteś w stanie wziąć pająka do ręki i ktoś powie, że jesteś odważny, tak? Albo ty powiesz nawet o sobie, że jesteś odważny, ale znajdzie się coś, co będzie dla ciebie problemem. I ty już nie jesteś odważny. Ty już jesteś lękliwy, tak? Rozumiecie? Na, na czym budujesz? Co jest jakby tym źródłem twoim, nie? I, i jeżeli my przestajemy opierać się o nasze działania i nasze uwarunkowania i przestajemy dawać sobie wmówić, tak jak ten świat mówi, że jesteś tym na przykład, co robisz, nie? No to zaczyna być problem w nas.
Bo zaczynają być problem, bo my zaczynamy być uwarunkowani i nasze działania i nasze możliwości zaczynają być uwarunkowane o co? Tak naprawdę nie tyle o nasze działania, co o naszą przeszłość. No bo przecież aktualne nasze działania uwarunkowała przeszłość. I tak naprawdę zaczynamy być w stagnacji, bo nie zrobimy nic więcej niż to, na co nam pozwala przeszłość. I zaczynamy wypadać z tej łaski, bo zaczynamy być winni przeszłości. Na przykład przeszłości. Na przykład, nie wiem, Włodek powie, Włodek albo ktoś, wybudowałem dom, tak? Więc tak jakby jestem człowiekiem, który wybudował dom, tak? Więc albo już mi wystarczy, albo, czyli jestem w stanie wybudować dom, nie? I tutaj się zaczyna, zamyka ten światopogląd. Człowiek nie ma już, często człowiek, który buduje na własnych dokonaniach, nie ma w swojej głowie, że teraz by chciał sto domów wybudować. Bo jest ograniczony. Nie mówię, że ludzie nie mają takich rzeczy w głowie, ale mówię, że człowiek, który bazuje na tym, co dokonał, i dla niego to jest wartościowe, nie? To nie będzie miał czegoś takiego, bo dla niego to było zbyt ciężkie i zbyt w ogóle wartościowe, żeby jeszcze to pomnożyć razy sto. Dlaczego? Bo budowałeś dom na przykład ile?
Ja?
No na przykład dwanaście lat.
dwanaście lat.
No to teraz jakbyś miał sto wybudować, to byś musiał sto dwadzieścia żyć, nie?
Akurat, nie? Jeszcze sto dwadzieścia.
Nie, tysiąc dwieście.
No mówię akurat.
tysiąc dwieście by wyszło.
No to akurat.
Tu.
Matematyka.
Ja tylko sto dwadzieścia, no to żyję, nie?
No ale rozumiecie, o co chodzi. Teraz <clears throat> podam być może taki abstrakcyjny trochę przykład.
No tak, no, no okej.
Abstrakcyjny z różnych względów, ale chodzi o to, że jeżeli my zaczynamy czerpać z tego, z naszych działań i z naszych w ogóle uwarunkowań, nie? To, <clears throat> to my nie korzystamy z ducha. A w duchu mamy, tak jak żeśmy na samym początku powiedzieli, te rzeczy, które nam wynikają z Chrystusa.
Tak jest.
Czyli na przykład jesteś sprawiedliwy i nigdy się nie potknąłeś. Zostałeś usprawiedliwiony, więc jesteś święty, tak? Więc skoro się nigdy nie potknąłeś, cały czas się rozwijasz. Sama ta zmiana myślenia, że ty się cały czas rozwijasz, powoduje to, że jesteś człowiekiem sukcesu. Bo się rozwijasz, tak? No to jeżeli jesteś człowiekiem sukcesu i się rozwijasz, nie? I cokolwiek nie zrobisz, tak się będziesz rozwijał, więc tak jakby sky is the limit, czyli tak jakby niebo jest limitem twoim. Możesz sobie wybrać, co chcesz, żeby zrobić i tak do tego dojdziesz. Rozumiecie? Jeżeli twoje działania nie warunkują twojej wartości i twojego w ogóle i, i twojej tożsamości, to ty momentalnie jesteś człowiekiem, który nie ma przeciwności. Bo wszystko ci się powodzi. Okej, no znajdziemy fragment w piśmie, że wszystko jest ku, do, ku dobremu, tak i wszystko ci, Pan ci we wszystkim współgra i gdziekolwiek będziesz, no ale wiecie, masz trzysta, że tak powiem, dobra, przesadziłem, masz kilka fragmentów w piśmie, które mówi, że za cokolwiek się weźmiesz, tak, i to, będziesz, to ci się będzie powodzić, ale po co ty masz to odnosić do swojego działania?
Bo jak zaczniesz odnosić to do swojego działania, to zacznie się psychologiczne przemiana myślenia. Rozumiesz? I będzie to samo, co żeśmy mówili wcześniej. To co ja muszę zrobić, żeby zmienić swoje myślenie? Rozumiecie, o co chodzi? A tu wystarczy uwierzyć w to, że jesteś święty. Teraz widzę, że oczka się zamykają, przyszło mi do głowy, to co ja muszę zrobić. No ale jak... Rozumiecie, o co chodzi? Znaczy nie mi się zamykają, ale w ogóle widzę, że, że tak by to jest nieciekawe, a jednak to nie trybi w naszych życiach.
Nie, ja mało spał.
Znaczy, ja, ja, ja wiem, ale chodzi mi o to, jak człowiek jest przesiąknięty duchem, jest najarany na ducha, to dla niego słowa są żywotem. I na przykład, takim przykładem z naszego życia, na przykład yy, ja mogę iść spać późno, dlatego, że na przykład ja wieczorem, dla mnie zawsze jest naświetlanie, że tak powiem, jakimś albo pismem, albo jakimś nauczaniem, albo jakimiś rzeczami, które są w ogóle... Ja wieczorem w ogóle to jest mój czas, jak już jest pora spać, nie? No to mam ustalone na, na, na to głowę. Dlaczego? Bo ja wiem, że jak ja sobie... Wiara jest ze słuchania, a słuchanie jest ze słowa, tak? Jeżeli ja swoją głowę napełnię słowem, tak? I ja, ja nadaję temu wartości, to to napełnia moje serce, tak? To ja na takie życie będę miał. Rozum- rozumiecie, że to, co ja gadam teraz, nie? To jest żywot dla nas wszystkich. To jest żywot. Jakby, jeżeli, wiecie, po, dlaczego ja to teraz gadam? Ja to gadam teraz, bo Bóg tak chciał, żebym ja to gadał. Teraz dla, dla, dla każdego z nas. Jeżeli my teraz to zbagatelizujemy, a bagatelizujemy na przykład w momencie, kiedy na przykład nie wprowadzamy czegoś w życie, albo bagatelizujemy po prostu, jeżeli się do tego nie, stosu- nie, nie, nie stosujemy, to, to też Bóg ma gdzieś tam ręce też zawinięte do środka w związku z nami na przykład, nie? I teraz bardzo ważne jest, żeby wszystko, czego, no czego, czego pragniemy? Różnych rzeczy pragniemy. Ten, ten chce uzdrawiać, ten chce mieć przełom w tym, ten chce w ogóle mieć w tym. Każdy chce mieć jakiś przełom, nie? Ale wiara, tak żeśmy mówili na uwielbieniu, ona jest tylko pewnością w to, co się już wydarzyło. A Artur fajnie powiedział też, no Jezus się nie stawia za nami cały czas, bo tam jest już dokonany stan. Tam jest stan dokonany, więc twoje życie jest już też stanem dokonanym. Bo co ty jesteś? Bo ty jesteś duchem. Więc twoje życie jest stanem dokonanym. I w liście do Galacjan Paweł pisze, że wypadnięcie z tego życia to jest element, w którym my zaczynamy działać własnymi siłami.
Potrzeba nam luzu, żebyśmy nie szukali innych źródeł. Potrzeba nam wiary, znaczy potrzeba nam wiary, potrzeba nam zrozumieć i, i poznać, że tylko w wierze jest wszystko, czego my potrzebujemy. Wiara to my niczego innego nie potrzebujemy. Czytałem książkę, książkę Smitha Wiggleswortha. Smith Wigglesworth mówi, że znacie Smitha Wiggleswortha? On, on tak jakby efekty swojej wiary miał często natychmiastowe. Jakie, jakiegokolwiek by one kalibru nie były. I on mówi, że jedyne co potrzeba, to trzeba wiary w swoim życiu, niczego więcej, bo tu nie trzeba ani motywów dobrych, bo to nie, nie zrobisz. Człowiek, który jest egocentryczny w sercu, nawet jak ma myśli egocentryczne, on, no to tutaj, że tak powiem, to, to go Jezus nie dotknął, tak? Zaznaczyliśmy na samym początku, że my sami egocentrycznie żeśmy przyszli do Boga, bo potrzebowaliśmy zbawienia i ratunku, nie? Więc tak jakby motyw można sobie wyeliminować z życia, więc potrzebujemy tylko i wyłącznie wiary, czyli pewności w to, co się już dokonało. Niczego innego. Niczego innego. Bo <clears throat> nasze działania powodują to, że tylko się staczamy jeszcze bardziej. W różnych aspektach życia. <clears throat> Smith powiedział takie coś, że nam brakuje zrozumienia wiary. Zrozumienia w ogóle łaski. Zrozumienia. Żeby moc się mogła manifestować, to my po prostu musimy to zrozumieć. Kto ci da to zrozumienie? Tylko Duch Święty. Tylko kiedy? Wtedy, kiedy ty zrozumiesz. Musisz wyluzować, musisz w ogóle... Tak jak Jezus powiedział, trwać w Nim. Co to znaczy trwać w Nim? No trwać w słowie, które On powiedział i nie robić przeciwko temu słowu. Prosty aspekt modlitwy o uzdrowienie. Prosty aspekt modlitwy o uzdrowienie. Ktoś kładzie na kogoś ręce, nie? I ogłasza coś w tej sprawie. Ktoś powie, a nie doświadczyłem ciałem, ani nie doświadczyłem duszą. No ale to też nie jesteś ty.
Co z tego?
Co, co z tego w ogóle, nie? Co z tego? Co z tego, że czegoś nie doświadczyłeś, skoro słowo mówi, że to się już wykonało. Więc jeżeli jesteś na ziemi, to to potrzebuje czasu czasami. Ale ty, twoje nastawienie jest takie nie, że teraz gonisz po następne, po następne, po następne, żeby znowu coś zostało wypowiedziane, bo to by oznaczało, że ta prawda, która została powiedziana, ona jest niewystarczająca. Czyli Bóg jest niewystarczający. Okej, bo czytasz coś z Pisma, nie? Jakiś fragment z Pisma i potrzebujesz, że tak powiem, kolejnego, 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 bo to jest niewystarczające. Czemu jest niewystarczające? Nie zależy ci na życiu, że to jest już niewystarczające? Nie zależy ci na Bogu, że to jest niewystarczające? Słowo to jest Bóg, tak? W ogóle jest On przy tobie, On jest twoim tatą cały czas, to jest niewystarczający, to do kogo się odniesiesz w takim razie?
Cuda manifestują się tylko i wyłącznie z wiary. Z niczego innego. Więc musisz być, musi być wystarczające słowo dla ciebie. Musi być to dla ciebie pewnik, okej, mówimy wiara jest ze słuchania, jest pewnością tego, czego nie widzimy. Ale tu chodzi o to, żeby nadać wartość tym rzeczom. Uważam, że fundamentalnym problemem, na przykład u nas we wspólnocie, nie, jest nie nadawanie wartości Bogu. Sorry, że tak to ujmę, ale tak uważam. Co się wiąże ze, z różnego rodzaju spóźnieniami. Na przykład. Z różnego rodzaju. Ja nie mówię teraz o spóźnieniach typu nawet, nawet na spotkanie, na spotkanie. Ale ja mówię w różnych aspektach. Z opóźnieniami na przykład, nie wiem, w przelewach różnego rodzaju, opłatach rachunków, z różnego rodzaju opóźnieniami. Dlaczego? Bo nie nadajemy wartości Bogu. Bo On powiedział. Rozumiecie, o co chodzi? Zbagatelizowanie. Bagatelizowanie Jego prawdy i olanie Go i wybranie swojej drogi. Poprzez działania na przykład, nie? Ale ja mam takie dobre działania. Przecież ja jestem taki specjalny. Jaki ty jesteś specjalny? W czym ty jesteś specjalny? Rozumiecie, że sukcesy w naszym życiu wynikają ze słowa, a nie z twojej specjalności. Wracając do tej duszy, twoje ułożenie twojej duszy, twoje talenty, to one nie są specjalne. Słowo jest specjalne, które zostało przez Boga wypowiedziane nad tobą, które musi się zrealizować. Więc albo zaufasz słowu, które zostało powiedziane nad tobą, nie? Albo nic nie będzie nigdy specjalnego. Sukces różnej rangi, różnego, wynikający z różnych rzeczy, które mamy w duchu, jest, jest do zamanifestowania tylko i wyłącznie poprzez wiarę, czyli ufanie prawdzie. I poprawianie po Bogu to jest problem ogólnie. Chrześcijaństwa szeroko też rozumianego. Dokładanie do krzyża różnych rzeczy. Dokładanie. Bo na przykład zrobiłem to to, minęło pięć dni, a jeszcze tego nie mam.
Problem.
I zaczyna się problem. I zaczynasz dokładać. Na przykład zrobiłem coś, coś. Pomodliłem się. Prosta rzecz. Pomodliłem się, oko nie wyrosło na przykład. Taki stwierdzasz taki fakt, nie? No, problem. To ten Bóg chyba nie działa. Przykład, rzucam myśli w ogóle ludzi, nie? Czyli ten Bóg nie zadziałał. No, no w tym momencie już widzisz, że nie zadziałał, bo, bo twoje serce uwierzyło w to, co jest powiedziane.
Czym innym jest szukanie swojego rozwiązania, a czym innym jest zaufanie i oczekiwanie. Oczekiwanie. Jest napisane, żeby oczekiwać manifestacji.
Dobrze jest czekać w milczeniu na zbawienie Pana.
Dobrze jest czekać.
No, na zbawienie.
Jeszcze raz? Dobrze jest czekać w milczeniu na zbawienie Pana.
Tak,
Rozumiecie, o co chodzi? Ja też kiedyś te, wrzuciłem temat z tym. Yy, jak się nazywa ten arcykapłan, który miał zabrany głos? Zachariasza. Zachariasz, jak się miał Jan Chrzciciel urodzić, też miał zabrany głos, żeby nic nie gadał nawet. Bo jak anioł z nim gadał, to już zobaczył, że on wszystko, co gada, to mówi naprzeciw temu, żeby się ten Jan nie urodził. Rozumiecie, o co chodzi? Więc dlatego nasze trwanie w prawdzie, to tak brzmi, ja jak to gadam, to sam trwajcie w wierze, trwajcie w prawdzie. Ale my naprawdę, chodzenie w mocy polega tylko na tym, że ty, chodzi, że ty trwasz w tej prawdzie. I, i to jest bardzo proste, bo ty też nic, nic więcej nie jesteś w stanie wyrobić w tym. Uważam, jak tu jesteśmy, większość z nas to nie są lewusy, ani lenie. Każdy z nas dużo robił w życiu swoim. Tylko my teraz nie żyjemy w oglądaniu, ani w działaniu, tylko my żyjemy z wiary. Wiara oczywiście, ona, życie z Bogiem on motywuje nas do działania. Motywuje nas do działania, ale nie każe nam robić za Boga roboty.